Dobra, wołali na obiad. To idziemy. Coś ładnie pachnie dzisiaj. Chyba jakieś mięsiwo będzie. Nie ma to jak praca we własnym podwórku. Bliziutko do domu, bliziutko do altankę. Bierzemy się za jedzenie. No i dobra, podali do stołu, pyszne. O kurczę, dzisiaj co tu mamy? Fasolka szparagowa, widzę. Gulasz z mięska. Gulasz z mięska i zapiekane ziemniaczki. O kurczę, pyszne. I do tego kompocik jeszcze. Pychota. Mm. Biorę się za jedzenie. Dobra, opróżnione, brzuszek pełny, człowiek zadowolony, czas się brać do roboty dalej. Jaka robota, takie jedzenie. Pycha. Po obiedzie żołądek pełny, można się brać za robotę. Tak, Brutus? Tak, Brutus. Żołądek pełny, można pracować. Jaka praca, takie jedzenie. Praca solidna, to i jedzenie solidne. Ja dzisiaj tutaj działam z przekładnią wibracyjną, tutaj do, do trzepaka, do tej otrząsarki hydraulicznej. No już sobie tutaj porobiłem obudowy. Koła podłutowane. No i teraz będzie, będą one tutaj zamontowane. Tutaj muszą być znaki. Tu dwa, tu jeden, bo muszą się zgadzać. Ruch przeciwwag musi się zgadzać. Nie, mo nie może być przestawiony nawet o jeden ząb, bo inaczej nie będzie wibrowało prawidłowo. Dobra, lecę wiercić przeciwwagi. Już trzy wywierciłem wstępnie wiertłem trepanacyjnym yy, na trzydzieści pięć. Tu jeszcze jedno zostało. No to, no to działa. Dobra. Ok.
Pompa wodna. Pompa chłodziwa, nie wodna. Dobra, zablokować konia. No i lecimy. No i mamy wywiercone. Na głębokości czterdziestu milimetrów. Bo grubość przeciwwag jest czterdzieści milimetrów. Co jest Brutus? Co jest Brutus? Pomagier? Pomagier. Dobra, tu się dofrezowało. To opuszczamy. Oj tak, wałeczek był wcześniej zrobiony. Wcześniej tutaj frezem palcowym ósemeczką zrobiłem wpusty. Później odwróciłem i teraz tutaj był przefrezowany na, na sprzęgiełko. Coś takiego. Dobra, idziemy na montażownię. Drugi wałek tutaj zrobiłem już godzinkę wcześniej. Już są wpusty obsadzone. Jeden będzie do tych dwóch. Tu będą dwie przeciwwagi, a tutaj będzie ten wpust dłuższy. I tu będą te przeciwwagi. Wbijemy jedną ręką, zobaczymy, czy mi się to uda. Dobra.
Takie wpusty sobie kupuję z metra. Metrowe odcinki są takich wpustów różnej, yy, różnego wymiaru. Od sześciu milimetrów do dwunastu. Akurat u nas tutaj to są do dwunastu milimetrów. Bardzo wydajne, precyzyjne wykonanie.
Zagospodarowania tej przestrzeni, czyli obydwu budynków i być może przestrzeni między nimi.
Oba budynki przy ulicy Leśnej miałyby po rewitalizacji służyć różnym grupom mieszkańców. Koncepcje zakładają zarówno funkcje społeczne, biurowe, sportowe czy restauracyjne.
Także ile mi pasuje, tyle sobie ucinam. Tu dłuższy, tutaj na przykład krótsze.
Urzędu Miasta i jednostki.
Mamy też przestrzeń zieloną, więc można takie będzie komfortowe, czy to funkcjonowanie
Tu troszkę dłuższy od tych. Bardzo wydajny. Bardzo wydajny wpust. Ile pasuje, to można sobie uciąć. Metrowe odcinki są w sprzedaży.
Obecnie budynek przy ulicy Leśnej siedem stoi nieużywany.
Dobra, tak więc tak. Trzeci pod czopy.
Umowa dzierżawy na dziesięć lat W ubiegłym roku podpisał ustępujący Bogdan Dreta.
Dzisiaj było dłutowanie. Ósem, pod ósemkę.
Ewelina Jastrzębska przekonuje, że w kontakcie z dyrekcją
Yy, kartery już były wcześniej zrobione i obudowy.
wiążące decyzje w sprawie obiektu placówka będzie mogła funkcjonować.
Tak więc teraz, teraz czopy lecą do zamrażalnika. Będzie, będą zamrożone, a gdy się ich mocno schłodzi, będą wciśnięte tutaj na gorąco w te przeciwwagi. Przeciwwagi będą podgrzane do około dwustu pięćdziesięciu stopni i będzie wciśnięte to na gorąco, a to te będą schłodzone i wciśnięte tutaj na, na prasie. Dobra, lecę do, do zamrażalnika, z Wami się żegnam i biorę się tutaj dalej za, za robotę. Cześć Wam, pozdrawiam wszystkich.